Siemanko, jesteś na kanale Iowa Lucznik. Jak trafiłeś przypadkiem na ten kanał, na tym kanale ja dzielę się swoim doświadczeniem o łucznictwie tradycyjnym. Jeżeli już obserwujesz mnie, ciśnij w like i lecimy z naszym nowym odcinkiem, którym ja będę testował, trenował. I dzisiaj porozmawiamy o tym, czy ilość, czy jakość, co jest lepiej. Pisz w komentarzu, a ja dzisiaj robię swój trening z licznikiem. Policzę, ile ja potrafię zrobić jakościowych serii za godzinę. No i widzimy się w końcu filmiku i w komentarzach.
Shadows rise, they call my name. Through the fire, through the flame. A storm within a war untamed. The ground it quakes, the earth does weep. Secrets buried, secrets keep. A heartbeat lost in shadows deep. Drums are pounding, fate takes aim. A whisper grows into a flame.
No i cóż, jestem gotowy. Zaczynam swoje strzelanko.
Drums are pounding, fate takes aim.
Zaczniemy od
A whisper grows into a flame.
dziewiętnastu metrów, osiemnastu. Pierwszą naszą serię na razie jest po zerach. Będę strzelał właśnie w jednej serii dziesięć strzałów.
Reckoning in the darkest halls, the clock it ticks, the end.
Będziemy robić normalnie, są przerwy, normalnie w sensie na oddech chociażby i na picie wody. Nie tak, że będę w godzinę bez żadnego oddechu. No cóż, już jest jedenasta. Wystrzeliłem równiutko sto strzał. Był odpoczynek, napicie wody, oddychania. Co mogę stwierdzić? Dla mnie osobiście jest najważniejsze to bardziej skuteczność i prawidłowość, dlatego jakość strzelania dla mnie na pierwszym miejscu. Po ilości, żeby oddawać dużo strzał, trzeba albo się mniejsza odległość i słabszy łuk, żeby to robić, i więcej strzał, żeby to robić więcej. Ale tutaj już będzie zależało od Was, co wy chcecie uzyskać z tego strzelania. Dla mnie, tak jak my strzelamy najczęściej trzy D, najważniejsza pierwsza strzała i trafienie z pierwszej strzały. I na godzinę mam wypuszczonych sto strzał.
Jeżeli chodzi o szybkość strzelania, to potrafię strzelać za dwie i pół sekundy jedną strzałą. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak się szybko strzelać, jak ja strzelam, albo żeby ja pokazał, jak szybko ładować i szybko strzelać, pisz w komentarzu i się w następnych odcinkach spróbuję Ci zmontować filmik, gdzie dokładnie pokażę, jak się szybko ładować i jak szybko strzelać. No i cóż, widzimy się w następnych filmikach. Jeżeli spodobało się, staw polubienia i do zobaczyska.